Witajcie wszyscy, drodzy, kochani moi widzowie. Wszyscy tutaj znajdujecie się na moim kanale The World of Tedson. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o, y, w dalszym ciągu o pierwszym przyjeździe waszym tutaj za granicę, czyli do Holandii. I w trzech takich szybkich punktach chciałbym powiedzieć o y, rzeczach, które no, mogą być przydatne dla was. W jednym z wcześniejszych odcinków, tutaj gdzieś pojawia się wam miniaturka, opowiadałem o tym, że dobrze jest założyć konto walutowe i upoważnić drugą osobę do tego konta, do, znaczy osobę jakąś, która jest właśnie w Polsce. I bardzo często widzę tutaj w sklepach, jak ludzie płacą polskimi kartami. I bardzo często zdarza się też tak, że pani ekspedientka w polskim sklepie na przykład pyta się, czy płaci się kartą polską, czy holenderską. I właśnie w tym pierwszym punkcie chcę powiedzieć właśnie o koncie walutowym, bo znam bardzo dużo osób, które posiadają polskie konta, czyli w, w złotówkach. No i można powiedzieć, że z mojego punktu widzenia jest to no, głupota, ponieważ tutaj e, ludzie pracują, zarabiają w euro i no oczywiście, żeby kupić sobie coś w sklepie, to także e, płacą w euro. No a czasami banki robią tak, no znaczy no nie tylko banki, bo, bo to jest uzależnione od tego, jak wysoko stoi euro i w tym momencie no dużo ludzi traci na tym przewalutowywaniu yy, tej danej waluty, czyli no, euro na, na, na złotówki. Po takim dłuższym, można powiedzieć, pobycie, znaczy dłuższym, no powiedzmy tam minimum takie trzy albo tam cztery miesiące, no fajnie by było iść na przykład do danego banku i założyć sobie w banku danym tutaj holenderskim konto i później samemu tylko przelewać pieniądze tam do Polski, ile tam jest potrzeba i no całe pieniądze będziecie mieli tylko i wyłącznie w euro i nie będzie żadnych problemów z płatnościami. We wcześniejszych filmikach także opowiadałem, jak to jest, jeżeli przyjeżdżacie tutaj do Holandii, ale jest też tak, że czasami znajomi jacyś załatwią wam pracę, no i przez jakiś czas będziecie mogli u nich na przykład zamieszkać. I do czego zmierzam, czyli do punktu drugiego, że musicie się uzbroić w dużo tak jakby wolnego czasu, tych swojego takiego urlopu można powiedzieć, bo jeżeli chcecie przyjechać tutaj z dzieckiem, to dzieci mają tutaj bardzo dużo wolnego w ciągu roku, ale przekłada się to od razu na także wakacje, ponieważ w ciągu wakacji dzieci mają tylko sześć lub pięć tygodni tego wolnego, ale za to w ciągu roku mają tych dni bardzo, bardzo dużo. I w ostatnim już dzisiaj punkcie, punkcie trzecim, chciałbym powiedzieć Wam troszkę o podatku drogowym. Jeżeli chcecie się wybrać tutaj do Holandii własnym samochodem, no i osoby, które przyjeżdżają tutaj do Holandii i są dłużej niż trzy miesiące, to no warto zapłacić ten podatek. Yy, oczywiście no wielu ludzi nie płaci tego podatku, ale to jest tak, że Do czasu, bo jeżeli ich złapie, złapie ich policja, bo czasami jak stoją gdzieś auta właśnie na polskich blachach, to policja chodzi i sprawdza w systemie, ile ten samochód już jest tutaj za granicą, bo przejeżdżając granicę niemiecko-holenderską, to jak zauważycie, tam robią wam zdjęcia i no można mieć bardzo duże problemy, są z tego powodu bardzo duże mandaty oraz no duże kary, nie, które dają. No i jak można tego uniknąć, to radzę zawsze płacić to. No i jak to wygląda, to jest z tym podatkiem drogowym, yy, jak to się płaci, yy, za co się płaci. No płaci się za to, że się używa tych dróg tutaj wszystkich yy, i wygląda to właśnie w taki sposób, że yy, jeżeli przyjedziecie tutaj do Holandii, to zauważycie, że bardzo, bardzo dużo ludzi jeździ tutaj takimi małymi chińskimi autkami, yy, bo no wtedy podatek za taki właśnie samochód jest dużo mniejszy, bo im yy, mniejsze auto, mniej waży, to jest wtedy mniejszy podatek, ale podatek tak samo jest uzależniony też od tego, yy, na jakim paliwie jeździ, czy na benzynie, czy to jest może gaz, czy też może diesel. Podatek płaci się kwartalnie, czyli co trzy miesiące. No i od razu Wam tłumaczę, dlaczego yy, samochód diesel lub yy, auto na gaz yy, się w Holandii nie opłaca, a to dlatego, że no może gaz powiedzmy no jest tańszy niż benzyna, ale podatek za ten samochód w tym momencie jest większy, więc summa summarum, tak czy tak, yy, no powiedzmy za takiego zwykłego małego benzyniaka zapłacicie mniejszy podatek, ale benzyna jest troszeczkę droższa, a tutaj zapłacicie większy podatek, ale mniej za, yy, przykładowo za gaz. No ale jest to tak, że no wtedy bardziej w przeciągu całego roku yy, opłaca się Wam jeździć takim zwykłym małym samochodem. I dziękuję, kochani, że byliście ze mną dzisiaj do samego końca. Troszeczkę tak zawiło mówiłem, ale jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, bardzo chętnie na nie odpowiem. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, bo ciągle, ciągle tam po jednym, jednej lub dwie subskrypcje każdego dnia to idzie do góry, więc jestem bardzo dumny z tego, dziękuję Wam za to i zapraszam Was do kolejnych moich filmów. Cześć!